To farmer na równo.
Ale farmer nie miał, nie miał takiej koszulki.
E! Widziałeś karton od monitoringu? Kurwa, karton od monitoringu.
Nie wiem, wyjebałem do śmieci.
Wyjebał do śmieci. Jesteś chuj pajac.
Chuja, nie zapłaciłem mu jeszcze.
Deski! Wolniej! Lewo!
Teraz dziesięć stopni w lewo i dopiero prosto jedziemy.
Pociągniemy pra prawą burtą.
O, masz zajebiścią
<laughs> A za, zobacz z przodu! Zobacz z przodu! <laughs> Ja skurwysyn, co to odjebał.
Nie, nie,
Zobacz z przodu, <laughs> zobacz, masakra.
nie, z tyłu jest lepiej. <laughs> Kurwa, ale łeb.
A ogólnie jest grubo.
Zobacz, dzwoni pajac.
Wnukom pokażesz potem, Adam. Kurwa, ciężki ten klamot. E, koral naciągnij trochę swoją górę, bo...
Ale zdjęcia bez.
Adaś, co jest? Zjedź Adam trochę górą.
Wyrównajcie całe strony. Karol na grube.
<laughs> A ty myślisz, co to robisz? O, teraz tak.
Koni. No. Tak. Daj ciutkę do góry.
No daję całkiem ściągnę. Chuj tam z tym. Dobra, starczy tam trochę, bo tam zakręcisz z tyłu. Zobacz, z tyłu zakręcasz. To się to w morzu wszystko rozchodzi. La bomba. La bomba jeszcze. pięćdziesiąt kilo, tak.
Nie to.
To w górę znowu.
Tylko weź przerzuć te linki teraz wszystkie. A dasz la bomba? Tak jest. Pręż się pręż, bo będziesz kurwa w internecie. Albo w telewizji jak chcesz. Karolak jego kurwa strój wyśniony też będzie słynny. <laughs>
Dobra, no wjeżdżaj w środek teraz. Zapani.
Ale górę musisz zabierać za to, bo ci zaraz będziemy za mocno ciągło. My się normalnie trzymaj na, na tych linkach. Będzie dobrze. Tylko żebyś wiedział, że kogo jest połowa. O. Dobra, dobra, zostaw to, tylko przerzuć gumę do policzka pchnij. Tylko gumę.
Nie wiem, co ściągnie.
To jest Adama. Dlatego właśnie to rozdzielaj. No dobra, tylko gumę pchaj, Koral, a tam...
Ale na nogi ze <laughs> nie wciągło. Kurwa, ja tak na trzeźwo na bagażu.
Musisz zepchać. Sam dół. Olej te linki, to kurwa. Adam, pomóż mu pchnąć potropa. O, yeah. Czy to nawet nie wiem, co tego chujowa ciągnie. Ale się uważaj, bo ci niebieska linka zaskoczy. Musicie to zepchać, bo za co się dzieje. Adam! W prawo trochę! Spychaj swój dół też.
Dobra, jest. To już jest.
Dobrze, dobrze, niech tak idzie. Rozdzielaj jak rozdzielasz, wystarczy. Przejdź. Weź, kurwa, góra ci wlazła, kurwa, w ten. Koral, tam, góra, zobacz.
Kurde. Mało mam prądu, czasu panowie mamy mało. Telewizja nie płaci nam za godziny, dawaj, dawaj. Dobra, wyskakuj stamtąd już. Do, domek na czysto, Adaś.
Tak.
Wyłaź, wyłaź, ja jadę powoli. Gdzie żeś kurwa wlazł? Ja pierdolę.
Taką prostytutkę ściągnięty.
<laughs> Dobra, wszystko do kupy, domek na górę i będzie dobrze.
Będzie najebane.
Chyba będzie trochę, co? Lewo!
Wolniej, wolniej, Marek.
Adam, mam mało prądu.
Teraz to duży domek.
Brawo! Brawo! Meduzy może być. Meduza może być, Marek.
No zobaczymy.
Wolniej, wolniej.
Meduzy trochę się sypie.
Kurwa, galarepa, kisiel na ziemi.
O. Sępy się pojawiły.
Ja troszkę daj w prawo. Ja teraz.
Nie, nie dawaj w prawo, bo ja w prawo to ja ocie. Ale je.
Hop. Hop, Karol.
Żarty worek.
Ale mała dziura. Spychaj, spychaj.
Nie, jest trochę.
Jest towaru?
Jest. Tak?
Dobra, deskę Adam zaraz wyrzucasz.
Lepiej jak przedtem?
Bomby na zewnątrz. Zaraz będzie widać. Lepiej. Jest tak chyba jak wczoraj. Nie.
Lepiej?
No lepiej, no zobacz, jest bialinia.
Jestem Bogiem.
A kurwa. Alko alkoholikiem to na pewno.
Bomba to jest.
Trzymaj.
Wsuń to, wsuń to do zabezpieczenia. Tak jest. Adaś, bombę zabrałeś? To jedziemy, kurwa. Adam, nabijamy, nabijamy! Karolowi ją zostaw, on ją wyciągnie już. Ależ ty silny jesteś.
Ale chłopu, chłopu, chuja zawinął od nowa.
Nie ma czasu, Adam.
Dawaj, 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 siłowo jest.
To kto to spierdolił? Młodszy marynarzu, proszę mi powiedzieć, zameldować.
Dobra, jedziemy.
<laughs> Widzę, że Karol podoba ci się być w kadrze w tym twoim nowym wdzianku. Będzie sławny chyba. Tak, to nasza Karolina.
Cztery, pięć, patrz.
A wtedy było.
Pole.
A teraz a gdzie sznurek, a gdzie wtedy był? Wtedy był tu wysoko. No zaraz pojawią się glizdy, tak. Jedziemy z koksem. No jak tam, jak tam? Już?
Dobra.
To będzie więcej, co? Parę chmur takich wlazło, uważaj tam na siatkę.
Dobra.
No odejdź. Idzie pierwsza.
Dobra, ale to jeszcze wejdzie. Cześć.
O, o, tego, nie.
Nie.
Daj robimy. Czyli jednak kurwy poszły do beczki. To są glizdy, glizdy.
Dasz niżej?
Uwaga. Daj wyżej, bo nie widzę. Adam, nie ciągnij nic. Dobra.
Przełóż. O. Pru.
Kurwa, robaki jebane.
Tak jest. Dopiero pierwsza sztuczka.
Jeszcze kawałek prawdopodobnie będzie jeszcze musiał obrócić. Albo w lewo, albo w prawo. Bo ciasny wiesiek na zetka.
Paczkujemy, to musi nas minąć. <laughs>
Ani, ani żadnego wynalazku.
Dobra, a tu?
Puść. Spokojnie. No dobra, bo pozwolę ci puścić do tyłu. Tak. Tak to się właśnie tam odbywa na stanowisku.
A to będzie film?
No to i nie będzie, tylko jest.
A, tu jestem operatorem kurwa i bajkę.
<laughs> No i dźwigu.
A Adam kurwa, daj ja, daj ja, tylko daj ja.
<laughs> No. A dasz uśmiech?
W kamerze to się wielu akcji, tak?
Na YouTubie cię żona będzie oglądać, Adam.
No, co ci będzie oglądać, ale super.
No. A potem, potem przyjadę nakręcić film, jak się watę na, <laughs> na, na, robi.
Kamile.
Dobra, starczy, nabijamy, Grzegorzu. Skoro ja ci nie pomogę, bo kurwa nie, nie da rady. <laughs> O. Tak, Adam, walcz dzielnie.
Kurwa, z strony poszło trochę.
No nie, to jeszcze, jeszcze chuj.
O, Jurka.
Ciąg, ta, ciąg. Wolniej!
Wolno!
Stop! Bok. Stop! Stop! Stop!
Na dół.
Słyszysz, jak mówię stop? Czekaj! To będzie jeszcze tych kurwa glist niedobrych. Nie widać końca.
Za wiele nie poszło, co?
Nie, puść mnie już teraz.
Działaj. No, czyli będzie dobrze, co?
No będzie dobrze. Jeszcze jeden taki i będziemy zadowoleni.
Zajebiście.
Łapiemy teraz dżownicę.
A, kurwa, to mi się podoba.
Rozładunek walczysz, a nie, że pierdolisz znowu.
Nie, nie pierdol, to ładunki dzisiaj.
E, patrz tam teraz z tyłu, bo ja podnoszę wszystko. No dzisiaj...
Teraz wszystko pierdoliło.
Trzeba, kurde...
Czekaj, bo nie widzę! Chuja, do dupy. Zaciągnij jupę.
Czemu się obróciła do nogami?
A chuj wie, bo jest popierdolony teraz.
Juber muszę teraz puścić. On kręci może dlatego. Dobra, Koral, weź tu chwilę jeszcze raz naciągniemy.
Siła, Adam, pokaż siła. Bicepsy pokaż. Nie ma, nie, w rybołówstwie też nie ma lipy. Pokaż mu bicepsy. Adaś. Dżownica. <laughs> No powiedz coś, kurwa. Uśmiechnij się, w telewizji do chuja będzie. <laughs> Tak jest, kurwa.
Jedziemy.
Mówisz i masz. Jedziemy, to jedziemy. Bosman, nawiguj tam, jak tam, co tam.
Znowu idzie pod punkty. Dobra, jeszcze, jeszcze. Dobra, wraca. Dobra.
Woda?
Siatka. Tyka.
Dobra, jedziemy do góry.
Jedzie normalnie.
No idzie następna. Tak jest. Życie, jakieś życie się pokazało na Bałtyku. Ehe, bo ci zooma strzelę. <laughs> No jak nie? Ale skąd wiedzą, co robisz?
Bo na oko koral ile tego może być?
Na oko to chłop w szpitalu ma.
<laughs> O, tak, da, da, da.
W paczkach?
No.
<laughs>
Osiem, osiem pięćset pięćdziesiąt. No, no osiem, cztery były wtedy i
Ty dobrze... Nie każę tym zabłyśnie mnie, bo to będzie ogólnodostępne na internecie, od razu mówię, żebyście się nie dziwili, nie? Prawa autorskie mam ja, bo ja nagrywam.
Jednak miałem rację, że kurwa prądem idzie.
Da, tak jest.
Kurwa, to naj, najlepsze.
No, tam koral.
po dziesięciu browarach.
Szlachetne. Szlachetne dwa. Szlachetne dwa wystają, odbierz. Daj, daj wiadro. Podaj wiaderko czarne. Zaraz ci Grzesiek da wiadro. No, pokaż. Co tam masz?
Tak to jest, K B. To jest łapówka dla pana.
Ale powinno być tego więcej. Bo jesteśmy już kurwa w takim miejscu, że...
Niestety, ale to musimy wypuścić do wody, bo tego nie łapiemy. Dlatego tutaj kolega oddał, żeby do wody poszło.
Dobra.
My łapiemy tylko dżownicę. Tam to zostało uwolnione. Tylko inną dziurą.
Ciasnego wieśka gdzieś widzicie?
Tak, przejdź, będzie nam za rufą. Zaraz mu strzelę zoom. Tam idzie ciasny wiesiek. Ciężko jest być operatorem kurwa wajchy i operatorem kurwa kamery, ale zapierdalać trzeba. <laughs> Sępy tutaj nam kurwa porywają towar, tak? Ale dziwne są tylko trzy.
Dobra.
Oj, będzie kurwa mięsa.
Będzie?
Będzie.
Tak, kurwa.
Jedziemy do góry.
Pięknie!
Nic browaru.
Ale nic kurde srebrnego nie ma, ani kującego.
Adam.
No jak tam? O!
Dobra, na dół.
Trzecia teraz, tak? Trzecia paczka. Dżownice. Oj, tam jeden leży długi jakiś. O, to chyba, chyba królowa będzie. <laughs> I plum.
Ale po pewności, kurwa, musiałem chuj wejść. Nie cofało nas tak do tyłu.
Widzisz. Jednak...
A to skoro przyjechaliśmy.
No jednak myślenie nie jest swoją najlepszą stroną. <laughs> O, wypuścić to, wyrzuć to, bo to jakieś gówno jest.
Trzecia.
I zaraz atak. Tak, sępy już porwały, już wjebały. I tyle uratowaliśmy małą makrelę, nie? Nie ma takiej opcji, żeby coś uratować. Sępy czuwają. Tak.
No ku, ale zajebisty jesteś, kurwa.
Adam, i dla bociana duże te wybieraj.
No, gizdy. Dla bociana dużo gizdy.
Dwie minuty mi tylko zostało prądu podobno.
Ale kurwa w rękę mnie ujebałeś.
A ręka śmierdzi potem strasznie.
Jak, jak mogłeś?
Za postaci.
Czy piczki, Adam. <laughs> Tak jest, to jedziemy na dół. Jeszcze chociaż jedną paczkę chciałbym nagrać, bo półtorej minuty mi zostało prądu.
Nie ma to jak masuwa.
Tak. Szkoda, że, szkoda, że w kieszeni.
Ile tam jeszcze?
Osiem!
Nie, no poważnie.
No nie wiem, no kurwa, czekaj.
tysiąc dwadzieścia cztery kilo i trzydzieści deko. No jak?
Ze sześć będzie?
Jeszcze?
Nie?
No jak tam, Adam? Już?
Trzy, cztery.
No uważaj.
Może pięć, może cztery. Dobra, jakbyś tam podkręcił którąś ze stron.
Ja?
Grzesiek.
Nie, no jest kawał prąd, no. Trzeba wiedzieć.
Siadam o linkę znowu oparł i chuj patrzy.
Za mało ma Adam. Zapierdalać trzeba, Adam, powiedz. Adam, powiedz do kamery.
Zabiera na
No, zapierdalać trzeba.
Może może.
<laughs>
To ma skałę ten może.
Nie, lepsze jest zapierdalać trzeba. No, do tyłu. Razem. Jedziemy, góra.
I co go dali? To już kurwa na tyle, to chyba się zna.
Sekunda, niech wyjdzie opaska. Jeszcze ze trzy. To będzie sześć koło. Między sześć a sześć. Dawaj, dzięcioła.
Która teraz? Czwarta, tak?
Tak.